Zostawiam.
Czekaj, bo nie słyszę, jest za głośno. Nic nie słyszę. Tak głośno grę mam.
No ja też mam głośną grę. Ale nie jestem killerem. Okej.
O, dobra. To jak? Zabijamy się, jak będziemy Jasonem, czy nie?
Nie, nie, nie. A jesteś killerem?
Nie, ja jestem ciekinierem najlepszym.
Ja jestem tym, który ma wszystko po piątce i niestety troszeczkę mi laguje z niewiadomych przyczyn. Ile ja mam ping?
Mi laguje, bo mój komputer jest 2 na 10 bez karty.
Mhm. W sumie niby mam dobrze na razie.
Znaczy mi ścina najbardziej, kiedy gram Jasonem i używam tego shifta całego. To wtedy mam, no tak generalnie to tak średnio, żebym cokolwiek złapał. Ale no gdybym sobie...
O, mam akumulator.
Ale gdybym może sobie kupił lepszą kartę graficzną.
Robię.
A czy jesteś za rzeką?
Za.
Think I put that on right?
Mamy tego!
Okej, dobra, tyle.
Benzynę już. Ty, mamy już auto prawie, tylko jeszcze klucze.
A, to nie mam kluczy. Fajnie by było, gdyby było można... Nie, no to nie jest możliwe nawet w życiu realnym.
Co?
Żeby tym pocket knife'em aktywować jako klucze.
A w sumie? Dałoby się. O, policję wzywamy.
O, to gitara. Znaczy ja mam perkę na to, że o jakieś 1/4 czasu szybciej się przychodzą, ale no dobra.
Tylko powiedz mi, kiedy ktoś tu wsadził fiusa, to ja nie wiem. Chyba że ona.
Co?
Dobra, ja jestem z gościem w domu i jest nie za przyjemnie.
Znaczy, ja tam gdzieś na Discordzie jakimś miałem mapki wszystkich może...
<gasps> Mam klucze! Chodź tu!
Gdzie jesteś? Za rzeką powiadasz?
Tak, jestem...
Dobra, ja biegnę od strony góry, więc to jest dwuosobowe czy czteroosobowe?
Ja tu jestem z jedną osobą w domu i próbujemy... Zwiać.
Hej, to jest żółte czy... Żółte czy nie żółte?
Ej, killer stoi!
To jest dwuosobowe auto. A ty masz typa tam.
Na razie.
Jeżeli ty masz klucze...
No chodź do dwóch osoby. Dam ci klucze i ty pojedziesz, bo ja mam troszeczkę lagi, dobra?
To jest killer chyba.
Ja odpalę auto, dobra? Już żeby...
A...
Chodź do mnie.
No biegnę, staram się, ale ty prowadzisz czy ja prowadzę?
No, ja... Ja, wyjdź. Ej, możesz go jakoś zastanowić, czy coś?
O Jezu, wsiadłem do auta.
No to wchodź!
O ja teraz wysiadłem.
Jedź! Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu!
Nie do przodu.
A on tam jest, o kurde. A umiesz do tyłu jechać?
No patrzę, co jest za mną na S.
No, żebyś tylko nie przydzwonił.
No jak mam nas wolnąć tyłem?
Jedź nawet bokiem, nawet nie jedź po drodze, jeśli nie trzeba. Dobrze. Teraz składamy ręce i modlimy się, żeby wyjechać. Jest wyjście! Nie, przed nami jest! Jedź do przodu. Jedź do przodu, jedź do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, nie zdąży inaczej. A do tyłu, no do tyłu. Nie, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
No wiesz co, elo.
Spierdalajmy stąd.
Ja sobie totalnie zgubiłem się.
Jedź na lewo. No, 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 jedź tam i jedź do... O nie, tu jest wyjście. Nie, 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 on tam jest. On tam jest!
Bo... Już nie.
Już nie?
Teleportował...
Nie. Nie zrobiłeś tego. Nie zrobiłeś tego. Ja pierdzie. Jest wyjście. Ej, współczuję temu gościu, który został za nami.
<laughs> Gitara.
A to jest ten ze spluwą.
Łatwo. <laughs> No bo to jest ten uratowany...
No, tego, Jarvis.
Tommy Jarvis, no.
Tun, tun, tun. O, a to nie ty, okej.
What the fuck is happening?
Jestem nad jeziorkiem.
A ja też i właśnie sobie chodzę do domu, czy to ty? Nie, to jakiś random.
Nie, to nie ty.
O, phone box już.
Ojej, oj. Skakanie.
Yo boy, you have to musisz znaleźć itemek do... Znaczy musisz znaleźć telefon.
Masz fuse?
Mam fuse. Przed chwilą to powiedziałem.
O. O, scyzoryk.
Dobra, jest parę miejsc, gdzie on może być, ten telefonik.
A ty nie masz mapy własnej? Nie masz w ogóle?
Nie, ale aczkolwiek już nie musisz mówić, bo chyba znalazłem. Oh boy, znalazłem.
Dobra, nie. Wolę maczetę, bo jest dłuższa. O! Dobra.
Mówiłem, że zadzwoniłem, rozwalię.
Super. No to tak. Jest dobrze.
Widzisz, że od razu czasu jest to zostało? Ej, jesteśmy obok siebie tak.
Trzy, ej, dlaczego 3 minuty, co?
No bo mam perka.
O, coś takiego bym chciał. O, cześć Stasiu. Ten dom już jest ograbiony, więc nie ma potrzeby tutaj chodzenia.
I ta.
Chodź, idziemy. Chodź tam.
Biec, możesz sobie tak potruchtać. Nie ruszaj się. TP się nie ruszaj, bo może się tak wydarzyć, że idę zapalić światło. Znaczy, ja ci powiem tak, dopóki jesteśmy tu obok siebie, to jedyny sposób, jak on może nas zabić, to...
Stasiu! <gasps> Stasiu, oni uciekają, chodź szybko! Idziemy tą drogą.
Jedyny sposób, żeby nas zabić, to jest hitanie, wiesz, że te trzy autoataczki musi Jason walnąć.
No.
Bo, wiesz, jak coś się stanie tobie, to ja walnę. A mi to ty walniesz. Chodź na X-ie, bo ja nie mam staminy za dużo. Proszę poczekać, bo w ogóle nie mam praktycznie staminy. Jak idę na kucaku, to o, widzisz, Jason jest z przodu. Chodź szybko, biegniemy, pomóc mu. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Trzeba się trzymać w ekipie, bo wszyscy umrą.
Czekaj.
LOL!
Co?
Wiesz, gdzie jestem?
Gdzie jest tego? Tam jest dopiero policja, o kurde. Come on!
Się regeneruję staminę.
Czekaj chwilę.
O ty...
Pomocy, pomocy, hitnij go! Nie wierzę w ciebie.
Ja pierdzielę.
Nie wierzę w ciebie. Panie, no mówiłem ci, żebym hitnąć go, kiedy mnie złapie.
Przepraszam, nie... Przepraszam.
No panie, no. A co to ma być? No kurwi.
Gdzie jest policja?
Co?
Tam jest policja!
Walnąłem tego. O! Ty, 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 ty. Dobra, jestem back in game. Siema, siema. Siema, siema. To czasami
Jeszcze ktoś został, ja nie mogę. A, to ty, okej.
ja.
Zostały trzy osoby. Ładuj do bramy.
A nie widzisz, jak biegam? Mogę sobie przebiec pół mapy na sprincie. Pa, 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 to będzie najlepszy bait w moim życiu.
Więc to powinieneś tu zostać.
Au. Ho, teraz mnie nie widzi.
Ale ty miałeś być taką obroną, która tego miała pomagać, a nie uciekać.
Nie. Later.
No i <laughs> wypełniłem swój obowiązek i spieprzaj.
Lol, man. Dostałem achievementa, że shoot Jason with shotgun 13 razy.
Jeszcze jeden mu rzucił.
Panie, no ale ja mu strzeliłem. On się wywrócił, kiedy do niego strzeliłem, czy nie?
Chyba nie.
Nie wiem, bo ja celowałem mu na banie i powinien dostać banie. O, chyba naszemu kumplowi się nie udało przeżyć. A nie, on się wyrwie. A nie, żartowałem.
Żartowałem. Ale odskoczył.
Sims OP. O lol, ale dźwięk był.
No, no, no.
O, to mogę być ja.
Ale
To nie jesteś ty.
no nie jestem. I wezmę sobie mapkę od razu na początku. Wiesz, gdzie jest miejsce, gdzie możesz sobie wziąć mapkę?
Ja mam mapę w perkach, więc wiesz.
Ale czy wiesz, że jest takie miejsce, gdzie możesz sobie wziąć mapkę?
Gdzie?
Tutaj, przy tym dużym domku. Takie miejsce, gdzie możesz sobie po prostu...
Kurde, rozstałem mi trapy pod domem, ham jeden.
Pewnie tam jest telefon, gdzie jesteś?
O, zobaczyłem gościa, który zdechł.
O, już! Aha, w wannie?
O, no. Super, gościu tu jest.
Dobra,
No, tu jest do fuse'a, no już mam.
shotgun, ale że masz fuse'a, czy masz...
Nie, nie. Mam tego.
Mam telefon w domku.
No w domu jest telefon.
No to dlatego się teleportować.
Ja uciekam, bo już go co.
Ja też zawsze tak robię, kiedy gram killerem, że się teleportuję i stawię tam dwa trapy.
No, ja też tak robię.
No co widzisz?
One out there, you have to come to Camp Crystal Lake. Bring a gun.
O, Jarvisa już wzywają.
Oh God, help us. Jason's real. Please help us.
Co?
Jarvisa wzywają.
Oh God, he's killing us.
O, mam mapę tutaj. A co?
Dobra, to póki u mnie nie ma nikogo, żadnego Jason, to ja sobie oskubię domki.
Póki co, no.
Mam shotguna z dużego domku, więc jestem bezpieczny dość.
Dość. Wszyscy jakieś itemy dobre pozabierali, nie wiadomo co będzie.
No bo widzisz. No to się robię.
Ludzie próbują zrobić niebieskie auto.
Ale tam jest otrapowane. Pa, widzisz? Spójrz w lewo. Spójrz w lewo. Widzisz tam taką tablicę? Z tyłu teraz?
Nie widzę.
O, tam tablicę.
Czekaj, nie, bo killer tutaj jest.
Tam. Dobra, wszyscy umrzecie.
<gasps> Kurde. Nie możesz tutaj! Nie! A jednak możesz.
A few moments later.
Ja pierdzielę.
XD! Ale tu jest mój telefon. Już chciałem się zdziwić, że...
Mommy is proud of you, Jason.
Tyle
Ja nie użyłem telefonu.
It is time to come home now.
biegać. 101 level robi swoje, co nie?